Nie trafił, nie trafił. Kurde, słuchajcie. I siedzi. <laughs> Jest, nie trafił. Ale pięknie. Jest. Cześć, witajcie gdzieś nad wodą. Jest sobota, 19 kwietnia, godzina 6:30, a ja jestem gdzieś nad wodą. Dzisiaj jestem nad jeziorkiem klubowym, nad którym już tutaj bywałem. Widzieliście na pewno to jeziorko kilka razy przy okazji filmów kręconych ze szczupakami, ale dzisiaj białoryb. Dzisiaj będę próbował złowić lina, leszcza, płotkę, cokolwiek. Tutaj, tak jak widzicie, to tutaj to jest wysepka taka mała. Tam przy samej wyspie już są kapelonki, więc tutaj sobie mniej więcej będę karmił przy tej wyspie. A federy dwa wyciepię na aferę gdzieś tam w prawo. Zobaczymy. Nie mam pojęcia, tutaj kiedyś byłem tutaj tylko raz za białą rybą, ale to trafiłem w fatalne warunki pogodowe, po prostu była potężna zmiana pogody i wtedy kompletnie nic się nie wydarzyło. Co będzie dzisiaj? Zobaczymy. Zapraszam na odcinek. No i zaczynamy zabawę. No i co? I klasycznie, tak jak zawsze, tak jak na każdej wodzie, mieszanka peletów 2 i 4 mm z dodatkiem całego soku z kukurydzy plus mniej więcej 1/4 puszki wrzucona do tego. Dodatkowo dorzucę tu jeszcze kilka białych robaczków, zobaczymy. To będzie na dwóch federach. Jeżeli chodzi tam pod tą wysepką, to tam będę chyba rzucał tylko kukurydzę i ciecierzycę. Zobaczymy. Mam niesamowitą widownię. Trochę się cykam wrzucać w tej chwili kukurydzę z ręki, bo jak zobaczą, to mnie kurde żyć nie dadzą. Także pierwsze chyba federy, a potem spławik.
Nie no, to jest niesamowite, zobaczcie. No kurde, już są tutaj. Patrzcie. Wlazły w stanowisko i zadowolone. <laughs> Masakra. No, jako że moim celem będzie linek, to w tej chwili dendrobena tutaj na haczyku i lecimy z tematem. Drugi feder gotowy. Tutaj próbuję na dumbbellsa czekoladowo-pomarańczowego. Zobaczymy, czy na tej wodzie ten smak też będzie skuteczny. Dobra, federy w wodzie, czas się wziąć za spławik. No to tak, na razie dwa federy i na jednym dendrobena, na drugim dumbbells, tak jak widzieliście. Za jakiś czas, jak nic się nie będzie działo, w miarę rozwoju sytuacji będę sprawdzał, co się dzieje i w tym momencie zmieniał, reagował, czyli powiedzmy nawet <clears throat> jestem przygotowany, mam trochę białych robaków, znaczy mam trochę białych robaków, więc sobie pokombinuję, popróbuję. No słuchajcie, wszystkie te ptaki odpłynęły zdecydowanie dalej, a ta jedna dziaduwa wstrętna została tutaj miecza. Nie wrzuciłem jeszcze ani ziarka kukurydzy, bo się nie uwolni od niego. No i dobra, wszystkie trzy wędki w wodzie. <clears throat> Sprawdźmy, co z tego dzisiaj wyniknie. No, nasypałem trochę kukurydzy na spławiku. Na początek dałem kanapkę z dwóch ziarenek kukurydzy i dwóch białych. Jak wspominałem na początku, jest 19 maja. Nie wiem, czy szczupaki jeszcze w tarle, czy już po tarle, ale rzucę sobie chrapciakiem parę razy, żeby sprawdzić. Może coś tutaj w ten sposób grasuje.
Nie trafił, nie trafił. Kurde, słuchajcie. Coś było, ale nie trafiło. Mam nadzieję, że się trafiło. I siedzi. <laughs> W samym brzegu. <laughs> Na chlapciaka. No słuchajcie, rybka taka z 60 plus, już po tarle. Także zaczynają żerować. W przyszłym tygodniu lecę raczej na pewno na szczupaki. Jest, aj, nie trafił. <laughs> Niezłe, niezłe. Ach, ale pięknie ściągnął. Aj, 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 aj. Jechał z lewej strony, ale nie trafił. <laughs> Nie wiem, czy nie trafił, ale się nie zapiął w każdym razie.
Czwarty. No niestety słabizna, jeżeli chodzi o białoryb, kompletnie na razie nic. Na dnie pudełka znalazłem jeszcze dwie gumy. Jedną na klasycznej główce. Pasowała mi tutaj, bo główka 4 gramy, ale w przeciągu kilku rzutów straciłem ogonek od gumki. Tamta była w takim niebieskim kolorze. Tutaj mam jeszcze jedną, ale na tą białą praktycznie zero. Z powierzchni też już się nic nie dzieje. Rano trochę tej aktywności zębatych. Teraz już kompletnie zero.
Fajnie pyknął z daleka. Fajnie pyknął z daleka, też taka, myślę, 60, 60 plus. Bardzo delikatnie na tą białą gumkę. No i cóż, cieszę się, że chociaż coś tutaj się dzieje, bo białoryb nic, a zębatki jakoś tam się jeszcze aktywują. No słuchajcie, dotarłem już do ostatniej zatoki, nawet tutaj już nie będę próbował łowić białorybu, no to nie ma sensu. Po prostu dzisiaj coś tutaj, przynajmniej na tej wodzie, nie wiem jak jest na innych, te warunki im zbytnio nie pasują. Szczupaki potarle jakoś tam parę brań się udało wypracować. Dwie ryby nawet wyjąć. Choć tak do końca się nie spodziewałem, bo tak naprawdę to powierzchniowo to pierwszy raz złowiłem rybę w taki sposób.
Jest taka bardzo płytka zatoka. No ciekawy jestem, czy coś tu się uda jeszcze sprowokować. No cóż, ja już kończę pomału, więc czas na jakieś tam podsumowanie dzisiejszego dnia. To był bardzo ciekawy dzień. Mimo tego, że białoryb kompletnie nie współpracował, co mnie bardzo mocno zdziwiło, ale za to drapieżniki dość ładnie, można powiedzieć, gryzły. Złowiłem dwie ryby, udało mi się nagrać kilka ataków. No, niestety nie wszystkie były udane, ale myślę, że to było atrakcyjne dla oka. Tak czy inaczej, dzień jak najbardziej na plus. Jeżeli się podobało, to wiecie, co macie robić. Ja ze swojej strony już dziękuję za oglądanie. No i co? I do następnego razu gdzieś nad wodą. Dzięki, trzymajcie się, hej!